To pytanie, jak prawidłowo spać. My ludzie po prostu mamy bardzo krótki pamięć i pamiętamy tylko, jak widzimy, jak ludzie śpią na bok, nie? Bo mamy taki krótki pamięć. Pamiętamy parę lat, albo może jedna generacja do tyłu. Ale sprawa jest bardzo prosta, po prostu w historii człowieka 6 milionów lat albo 7, nie wiem, ile teraz dokładnie już jest, nie? Człowiek spał na brzuch albo na plecy. To była nasza pozycja spania, nie? Ale przez to, że dzisiaj po prostu ostatnia generacja, ostatnie 100 lat albo 200 lat tak dużo siedzimy, zginacze są krótkie, brzuch jest krótki, wszystko ciągnie nas do przodu, po prostu spać na plecy albo na brzuch jest dla nas niekomfortowe, bo coś tu ciągnie, nie? I przekręci się na bok, albo masz też jedna noga tak jakby wciągnięte do siebie, albo nawet oba nogi jak embryo, nie? Bo jest to po prostu komfortowe przez ten krótki brzuch i te nasze zginacze. Po prostu ta pozycja, która tak i tak już jest niedobra w ciągu dnia, zabierasz teraz jeszcze do spania. I jeszcze w nocy trenujesz, żeby jeszcze gorzej dobrze robi wszystko, nie? Da się to bardzo łatwo tłumaczyć, tylko to jest nam kawałek papier potrzebny. Jeżeli oglądamy, jak człowiek tak ogólnie jest zbudowany, jak on stoi, nie? Tu jest głowa, kręgosłup szyjny, pierwszy zakręt, lordozy, kość ogonowy. Tu jest gdzieś biodra, kolana i tu są nasze stopy. Tak to mniej więcej wygląda, nie? Przez to, że za dużo siedzimy, to jest po prostu główny winowajca. Nasze zginacze są po prostu za krótkie, które tutaj startują, idą przez biodra. Brzuch jest tak samo za krótko i przez to robi się nam tu takie hyperlordozy, nie? Tutaj z tyłu mamy tę hyperkyfozę i tu tak samo mamy później tą szyję sępę tu na górze. Tam czy nam ta głowa teraz idzie tak do przodu, nie? Ten zakręt jest normalny. Po prostu to amortyzuje, jak chodzimy, po prostu to jest przez ewolucję tak wymyślone, tylko ta hyperlordozy i ta kyfozy to już nie jest normalne. To po prostu jest z tego powodu za dużo siedzimy, po prostu mamy złe postacie, nie? I jak ty teraz idziesz spać i masz za miękką matracę, nie? Tam cię wszystko siąknie do środka, to znaczy dalej w nocy to wszystko pogłębisz i powielasz to wszystko, nie? Gdybyśmy teraz musimy to tak zrobić, Jakbyśmy teraz tego pana odwrócili w ten sposób, w ten sposób. Jak tu jest teraz twój materac twardy, nie? I śpisz w ten moment na plecy, nie? To grawitacja to ciska nam teraz tutaj ten nasz pukel do góry. Tak jakby całą noc trenujesz, żeby ten okrąglane plecy się normalizuje. Tu ten kręgosłup do hiperlordozy, grawitacja pcha na dół. Całą noc trenuje, żeby to też znowu się, to co w ciągu dnia se psujesz, albo źle robisz, żeby to skompensuje, nie? Tak samo kręgosłup szyjny, który jest tutaj w powietrzu, nie? I w ten moment, jak śpisz na plecy, to jest tak jakby całą noc jest taki trening w trakcie spania, żeby ten kręgosłup może się unormalizować. Ale do tego musisz spać na plecy i na coś w miarę twardym. Nie? Bo jak jest taki materac, to tam ci cały czas siąknie, no to znowu to nic nie da, nie? Jak teraz jeszcze przed spaniem świadomo twoją głowę trochę przekręcisz, tak jakby w ten sposób, nie? Wtedy broda idzie w dół i jeszcze bardziej zbliżysz ten kręgosłup szyjny do materac i on też w tym momencie to jest taki trening, żeby go po prostu wyrównać i znormalizować, nie? Jak zaczynasz od ciszy tak spać, nie? Nie rób sobie teraz taki cel, od jutra będę tak spał, bo od ciszy. Daj sobie 2, 4, 5, 6 tygodni, bo ty położysz się na plecy, a obudzisz się na bok, nie? Po prostu, bo jesteś przez lat tak przyzwyczajony, ale daj sobie czas, żeby po prostu pomału po prostu zasnąć na plecy. Jak się w nocy obudzisz, to znowu świadomo z powrotem na plecy albo na brzuch, nie? Rozwijamy ten temat teraz jeszcze trochę dalej. Teraz nasz pan leży tu na plecy. Tu jest wysoka poduszka, na górze jest telewizor. Każdy z nas już kiedyś tak telewizor oglądał, nie? Pół godziny też nic strasznego, nie? Tylko to na dłuższą metę, długo tak robić, może nawet w tej pozycji spać. Co tutaj znowu się dzieje, nie? Ta poduszka podpiera nam tutaj głowę, wydaje nam, że jest to po prostu komfortowe i wygodne, nie? Ale gdzieś tutaj ten nasz kręgosłup jest po prostu w powietrzu i robi nam tutaj przez grawitację te nasze plecy, które mamy. Patrz na siebie, patrz, jak ludzie chodzą na ulicach. To jest też po prostu już taka pandemia, tak chodzić, nie? To jest wszystko z tego powodu, nie?
To, co ludzie dalej później robią, po prostu już jest tak niekomfortowe, już to szyję sępy jest tak, nie? Wkładamy teraz tu taki wałek do spania, nie? Bo to jest po prostu bardzo fajne, nie? Tylko ten wałek to jest nic innego niż olej do ogniska. To jest po prostu wygodne, ale to kompletnie nic nie da, tylko to jeszcze pogłębia, bo ten taki tak już za krótki szyję tutaj z tyłu, po prostu przez ten wałek jeszcze bardzo robisz do przodu, dlatego to są po prostu takie rzeczy, które po prostu to są takie rzeczy przez człowiek wymyślone, a nie przez ewolucję. 6 milionów lat było nam to niepotrzebne i nagle takie coś musimy mieć. To jest też po prostu trochę bzdura, nie? Jak to teraz wygląda w praktyce? Nie? Bo już słyszycie takie głosy, co on tak mówi, nie? Bo jak to, co on nam teraz powiedział, to też mogę spać na podłodze, nie? No, jasne, że tak możesz spać na podłodze. Gdzie spaliśmy ostatnie 6 milionów lat? Te łóżko, które dzisiaj mamy, wymyśliliśmy w historii człowieka w ostatnie sekundy. To jest tak krótko, że nawet nie da się tego po prostu opisać, nie? My po prostu spaliśmy na podłodze 6 milionów lat, nie? I teraz to pozycja spania na bok, nie? Jak ty teraz śpisz na bok, zobacz, albo śpisz tak, albo masz obie nogi tak jak embryo, nie? Ale tak naprawdę siedzisz, nie? To jest 90 stopni. To, co w ciągu dnia robisz w samochodzie, przed komputerem, w pracy, normalnie jeszcze teraz w łóżku siedzisz i wszystko tutaj jeszcze krótsze się robi, nie? Łącznie z brzuchem. Tak samo głowa jak śpisz, idzie tak do przodu i jeszcze bardziej trenujesz sobie ten szyję sępy. Wszystko jest jak tak na bok śpisz, nie? Jak teraz przekręcimy się na plecy w ten sposób, żeby dotknąć po prostu kręgosłup opada przez grawitację, nie? Tu jeszcze możemy trochę pomóc. Głowę przekręcimy w ten sposób, wtedy broda idzie w dół i ten nasz kręgosłup szyjny tak samo zbliża się do łóżka. Resztę już robi grawitację przez spanie, nie? I spróbować świadomie tak zasnąć. Po prostu człowiek ma to do siebie, po prostu wszystko, co robisz nieświadomo, też możesz robić świadomie, nie? I oczywiście teraz tak zasniesz i obudzisz się znowu na bok, nie? Ale 2 tygodnie, 4 tygodnie, 6 tygodnie i śpisz normal tak na plecy, nie? To jest żaden problem, nie? I jeżeli jest ci to tak niewygodne, bo te zginacze już są tak krótko, że po prostu jak nogi prostujesz, po prostu zaczynasz robić taki dyskomfort, po prostu taki krótkie to po prostu jest, nie?
To bierzesz na początek taki poduszka, nie za duże, żeby po prostu położysz tutaj pod kolanami, żeby jest taki delikatny ciąg. Żeby to nie boli, ale ciągnie, to można spać z tym, nie? I ta poduszka albo taki ręcznik taki zrolować, nie? Coraz mniejsze, coraz mniejsze, aż za 2, 3, 4 tygodnie po prostu śpisz tego i masz te nogi na podłodze, tak jak każdy inny, nie? I jeżeli materac jest twardy albo podłoga jest twarda, spać na bok po prostu jest niekomfortowy. Nie? Z automatu przekręci się na plecy albo nawet na brzuch, nie? Na brzuch też jest po prostu fajne, bo jeszcze masz głowę w ten sposób, nie? W ten sposób. I jak teraz śpisz na brzuch, to przeważnie nogi idą na zewnątrz. To jest z tego powodu, bo tym mięśniem w tyłku jest u nas za krótko, nie? Tu też można się starać po prostu co najmniej zasnąć, mieć te nogi w środku, nie? Wtedy to jeszcze wszystko rozciągać w trakcie leżenia, w trakcie spania, nie? Tak to wszystko ma wyglądać, nie? Oczywiście nie wszystko naraz, daj sobie czas, 2, 4, 6 tygodnie. Uczyć się spać może nawet całe życie. Ale zacząć trzeba ciszej, nie? W tym momencie, to jest najlepszy moment.